Okej, dziewczyny, która otworzy pierwsza? Zróbmy to razem. Czy to pizza? Odlot. Emma dostała tanią wersję ulubionej pizzy. A pizza Marii wygląda apetycznie. Wow, co to jest? Pizza premium? Mia, nie zemdlej. Wszystko w porządku? Świetnie. Czas na to spojrzeć. Wow, czy to pizza z małżami? Jest taka droga. Ale Mia wcale nie uważa ich za apetyczne. Pozbyła się więc niepotrzebnych małży. Ostrożniej! A teraz możemy spróbować pizzy? No i co myślisz? Co za ohyda! Fu! Chcę się umyć zęby. O! Mia chyba ma pomysł. Wzięła sztućce i odcina ranciki? Może będą smaczne. Ojej, no wygląda na to, że brzegi pizzy zrobiły na Mii dużo większe wrażenie. No to smacznego. Ale to było dobre. Marii, twoja kolej.
Okay.
Moja ulubiona pizza. Mmm, wyjątkowy smak. Czekaj.
Could you please?
Co, chcesz rancik? No dobra. Jaka ona jest dziwna. No dobrze, kontynuuję. Który kawałek zjeść? Zjem wszystko naraz. A teraz kolejny. I kolejny. Ale to było dobre. Emma, twoja kolej. Wygląda na to, że Emma wcale nie jest zaznajomiona z mrożoną pizzą. Trzeba ją rozgrzać, a nie bić. No dalej, Emma, pomyśl. Co? A, osobisty kucharz Emmy chce przygotować dla niej tę pizzę. Wspaniale jest mieć szefa kuchni, co? Zaraz przyrządzi pizzę na tym fantazyjnym grillu. Cóż mogę powiedzieć, bogate życie ma wiele zalet. Wygląda na to, że pizza Emmy jest już gotowa. No, jest całkiem nieźle. Emma jak prawdziwa dama przestrzega wszystkich zasad etykiety. Szef kuchni jest gotowy do podania pizzy. Wow, to prawdziwe złoto! Jak pięknie! Na pewno jest pyszne. Dalej, Emma, próbuj. Cóż za soczysty kawałek.
Hmm.
Fu, okropność! No niestety, wygląda na to, że danie, które jest ładne, nie zawsze dobrze smakuje. Marie nie może się doczekać, żeby zobaczyć swoją porcję. O, to makaron. Nie wygląda źle. Mia ślini się na jego widok. Czas spróbować. Zawijamy trochę makaronu na widelec i dobrze przeżuwamy.
Chyba Marie nie doceniła smaku tego makaronu. No oczywiście, przecież prawdziwy makaron potrzebuje sosu. A jaki jest do tego lepszy sos niż ketchup? O tak, im więcej keczupu, tym lepiej. Wygląda na to, że ketchup nie jest wystarczająco wyrafinowany dla Emmy, która jest przyzwyczajona do luksusu. Ostrożnie, Marie, Mia ma oko na twoje danie. Można próbować. Mmm, pyszności. Tymczasem Emma kręci nosem na makaron Marii. Rewelacja! Palce lizać. Mia, twoja kolej. Zobaczmy. O, co to jest? Czarny makaron z owocami morza? Już wcześniej dowiedzieliśmy się, że Mia nie jest wielką fanką owoców morza. Co się stało, Emma? Wygląda na to, że Emma bardzo chciała to danie. Lepiej zobacz, co ty dostałaś. O, to chyba makaron błyskawiczny. No nie, tego nie jedzą księżniczki. Emma wolałaby czarny makaron z owocami morza. Na pewno można jeszcze coś wymyślić. Emma, trzeba ratować sytuację. A, no oczywiście. Kolejna zaleta bycia bogatym. Pieniądze. Mia, co ty na to? Wow! No najwyraźniej makaron z zupki chińskiej przyciągnął ją nawet bardziej niż pieniążki. Teraz wszyscy są szczęśliwi. Emma w końcu może cieszyć się swoim ulubionym makaronem z owoców morza. A Mia cieszy się swoim. A Marie? Marie zajęła się kasą. No cóż można powiedzieć. Udana transakcja. Emma chyba zdobyła się na odwagę i otworzyła swoje danie jako pierwsza. Sprawdźmy. Czy to kawa rozpuszczalna? Emma po raz pierwszy widzi coś takiego. Zdecydowanie potrzebuje pomocy z tą torebką kawy. Zaraz Mia podzieli się swoim doświadczeniem. Ja też potrzebuję kubka. Wszystko ci pokażę. Otwieramy torebeczkę. Wsypujemy całą zawartość do gorącej wody i mieszamy. Właśnie tak gotowe. Co za zapach. To moja ulubiona kawa. Trzymaj. Twój napój jest gotowy, Emma. Czas spróbować. Pierwszy łyk. I... Oj, ta kawa chyba nie smakuje Emmie. Nasza księżniczka nie jest przyzwyczajona do tego rodzaju kawy. Przykro mi, kochanie, będziesz musiała dokończyć. Niestety takie są zasady challenge'u. Ale zasady są po to, żeby je łamać, prawda? No cześć, no cześć! Gdzie by to wylać? O, tutaj. Nikogo tam nie było, wydawało ci się. Już wypiłam, wasza kolej.
Ojej, czy to cappuccino ze Starbucksa? Moje ulubione. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Co za bogaty smak. Mogłabym wypić jeszcze pięć takich. Została jeszcze śmietanka. Mia, twoja kawa czeka na ciebie. No co za eleganckie podanie kawy. Wszystko jest takie złote i wykwintne. Mia, mam nadzieję, że to ogarniesz. No gdzie są twoje maniery? Ups. Jak to się znalazło na Marii? To okropne. To nie było specjalnie. Mia, czas spróbować twojej pysznej czekoladki. Mmm, jaki delikatny krem w środku. O, co to jest? Cynamon? Ojej. Mia, nie trzeba było przesadzać. Dobra, co mamy tam dalej? Kawa. Mm, to jest całkiem smaczne. Ojej, wygląda na to, że ta złota kawa może sprawić, że twoje zęby też są złote. O, a co to jest? Szklanka wody? No to spróbuję. Mia, wodę podają razem z kawą, ale nie po to, żeby przepłukać sobie buzię. No dobra, chociaż tak też można. No i co my tu mamy? Burgery. Wow. Marie dostała taniego burgera. Ale tani nie zawsze oznacza zły. A jakiego soczystego burgera dostała Mia? Co to jest? Złoty burger dla złotej dziewczyny. Emma jest zachwycona. Mia chyba zgłodniała. Ale nic dziwnego, miała przed sobą takiego apetycznego burgera. Ona je jak prosie. Ale przynajmniej szybko sobie poradziła. Ups. Cóż, jak to mówią, nie ma co w sobie tego trzymać. No i na koniec kilka warzyw. No maniery nie są twoją mocną stroną, Mia. Dobra, teraz twoja kolej, Marie. Kurczę, ten burger jest do bani. O, no oczywiście. Ketchup i musztarda nigdy mnie nie zawiodły. Najważniejsze dodać więcej wszystkiego. Świetnie, próbuję. Wow, no od razu lepiej. Takie pyszne. Palce lizać. No i jak? Najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Emma, teraz ty. Emma jest gotowa skosztować swojego złotego burgera. Ale czegoś tu brakuje. Ach, no oczywiście, za chwilę pomocnik przyniesie to, czego potrzebuje. Burgera należy jeść w rękawiczkach. Tak robią prawdziwe księżniczki. A złoty burger powinien być jedzony w złotych rękawiczkach. To ma sens.
Wow!
No to zaczynamy. Mmm, co za wykwintny smak. Tak, ten złoty burger zasługuje na to, by znaleźć się w menu Emmy. Dziewczyny są po prostu zazdrosne. Rękawiczki spełniły swoje zadanie. Emma już ich nie potrzebuje. Dla Emmy to śmieci, a dla dziewczyn prawdziwe skarby.
Aha.
Dziewczyny, dowiedzmy się, co tam jest. Raz, dwa, trzy. Mija, to nie fair. Pączek. Wygląda całkiem zwyczajnie, ale czasami najprostsze jedzenie jest najsmaczniejsze. Czas spróbować. Wygląda na to, że Mia naprawdę go polubiła. A może po prostu jest taka głodna. W każdym razie skończyliśmy z pączkiem Mii. Kto następny?
Aha.
Emma, teraz ty. No dobrze, zobaczmy. Hmm. Chwileczkę. Asystent! Co tak wolno? Dziękuję, możesz już iść. Jak ja sobie poradzę bez moich ukochanych złotych sztućców? Odkroimy kawałek. O tak. Wow. Mmm, to jest takie dobre! Co za wspaniały krem! Co za lukier! To jest takie pyszne! Nie mogę się zatrzymać! Zróbmy jej zdjęcie. Miam, miam, miam. Co to było? To nie fair! Marii, teraz ty. Wow, co za wspaniały złoty pączek! Jest po prostu pokryty złotem.
Wow!
Jaki pyszny! Wygląda na to, że to danie jest bardzo ładne i bardzo smaczne. Ojej, ten pączek po prostu zniknął w ustach Marii. Zazwyczaj ludzie próbują rozciągnąć przyjemność, ale nie tym razem. Nowy challenge. Bierzecie udział w challenge'u jedzenie potraw tego samego koloru przez dwadzieścia cztery godziny. Startujemy! Zacznijmy od Martina. Ale gigantyczny Snickers właśnie wlatuje do moich ust. Jest za duży, żeby go ugryźć. Zmierzę go moją taśmą mierniczą. Okej. No nie zmieści się. Muszę coś wymyślić. Racja. Czas na samuraja. Mam tylko jedno zadanie, pokroić Snickersa. Zrobię to choćby nie wiem co. Gotowe. Ale super! Teraz mogę z łatwością zjeść całego batona. O tak, pyszności. To jest moje i to też jest moje. Gotowe. Nancy, teraz ty. Z chęcią. Mam tu troszkę niebieskich chipsów Takis. Zaraz zjem coś smacznego.
Mm. Ojej, są naprawdę ostre. Ale są takie dobre. Chcę więcej. Są takie pikantne. Fantastyczne.
Mm.
Ojej, ale ostro. Za ostro. Przepraszam, nie mogę się powstrzymać. To straszne. Nancy, przestań. Czemu tu pachnie spalonymi włosami? O nie! Ja płonę! Uratuję cię chwileczkę. Udało się. O nie, Nancy wciąż się pali. Wiem, co robić. Mam tu akurat pod krzesłem wiadro wody. Mam nadzieję, że jej wystarczy. O tak. No w końcu. To było okropne. Jak się okazuje, takie wcale nie są takie nieszkodliwe. Jestem cała mokra. Muszę się tego pozbyć. Już po wszystkim.
Thank you.
Dzięki za pomoc. Jill, teraz ty. No witam cię, moja różowa gumo. Wow, jaka ogromna huba buba. Pierwszy raz w życiu widzę taki rozmiar. Ojej, ale się stoczyła. Dobra, zaczynam jeść. Ojej, jaka pyszna. Zjem wszyściutko. Jill, jak wcisnęłaś w siebie tak dużo? Po prostu uwielbiam gumę, więc jestem gotowa na zjedzenie nieskończonej ilości. Mm. Chcecie zobaczyć największego balona w swoim życiu? Mam zamiar takiego nadmuchać. Jill, może wystarczy, to już przesada. Ojej, przepraszam. Nie chciałam, żeby tak wyszło. Muszę pozbyć się resztek gumy. Oja, co jest z moim nosem? Jest różowy, a pozostali mają czarny i niebieski. Najwyraźniej to efekt uboczny jedzenia potraw tego samego koloru. Nie martwcie się, to nie jest na zawsze. Gotowi na nowy smakołyk? Jest przed wami. Martin ma czarnego burgera, Nancy niebieskie lody, a Jill ma dużego różowego pączka. Kto zacznie? Jill? W porządku. Szybko rozprawię się z moimi pysznościami. Nóż i widelec w pogotowiu. Ale apetycznie to wygląda. O tak! Uwierzcie mi proszę, że to jest pyszne. Tak się cieszę, że to wszystko dla mnie. Okej, skończyłam. Dojadłam pączka, możecie zacząć swoje posiłki.
Well, yes.
A mogę ja? Dzięki. Jestem taki głodny, że mógłbym zjeść słonia. Skończę z tym w mgnieniu oka. Najpierw założę rękawiczki, bo nie chcę się pobrudzić. Przepraszam, Jill. No w końcu udało mi się je założyć. No i jak to ugryźć? Nie wiem, z której strony. Jest jakiś taki za duży. Może podzielę go na części. Myśleliście, że chciałem napić się kawy? Nic bardziej mylnego. Za pomocą tego kubeczka zrobiłem takie oto mini burgery. Spróbujmy.
No teraz o wiele łatwiej to jeść. Pyszności.
Ooh, nice.
Zrobię sobie kilka takich małych burgerów. Cudownie. Cudownie. Ojej, zostało mi kilka kawałków na twarzy. Jestem pełny. Nancy, możesz zakończyć tę rundę swoimi lodami. No to zaczynam. Chociaż ta łyżka jest troszkę za mała w porównaniu z tymi ogromnymi lodami. Znajdźmy większą. Ta będzie idealna. Okej. O nie, to jest za ciężkie! Nie mogę uwierzyć, że wyrzuciłam wszystkie lody na podłogę. Dobra, mogę jeszcze troszkę zjeść. Dzięki, Martin. Twoje uszy są czarne. A twoje zrobiły się niebieskie. Jill, a ty masz różowe. O rany, ale super. Dziewczyny, chcecie zobaczyć sztuczkę? Jest palec? Nie ma palca. Jest i nie ma. Gdzie jest palec? Wracaj! O, dali nam nowe przysmaki w tym samym kolorze. Dostałam rolki z oczami. A ja ogromną czarną babeczkę. A ja mam ogromny różowy makaronik. Jest ciężki, ale dam radę go podnieść. Hurra! O nie, zaraz upadnę. Uff, dzięki wam. Chyba lepiej go zjem. Tylko nie wiem, od której strony zacząć. Mam pomysł. Magiczna transformacja ze zwykłej Jill w Jill Karate Kid. Zamierzam zrobić pokaz sztuk walki. A ja! Gotowe. Dziękuję, przyjaciele. A teraz możemy próbować tego idealnego różowego makaroniku. Mmm, pyszny. Nie wiedziałam, że masz taki apetyt na słodycze, Jill. No muszę jakoś doładować sobie tę moc. Pokażę wam mój firmowy cios. Makaronik podzielił się na cztery części. Będę kontynuować jedzenie. Nie mogę przestać.
Mm.
No i po wszystkim. Jestem najedzona. Mogę wrócić do swojej standardowej postaci. Martin, teraz ty. Super, akurat zrobiłem się głodny. Zacznę od kremu. No i jak? Pyszny. Dziewczyny chyba coś knują. Co się zaraz stanie? Martin, chyba masz kłopoty. Twoja twarz jest już zabarwiona na czarno, czy to krem? To wcale nie było śmieszne. Jestem teraz cały brudny, a babeczka jest zniszczona. Chociaż krem na niej nadal jest bardzo smaczny. Nie podzielę się z wami.
Nice.
Jak się trzyma te pałeczki? Tak?
No.
Oh.
To takie trudne. A może tak?
No.
Nie?
Oh.
A tak?
Dobra, spróbuję po swojemu. Zaraz, zaraz. O nie, spadło. Ogarnę to bez pałeczek. Najlepiej jeść rękami. O tak, pyszności. Palce lizać. Martin, masz tu krem. Świetnie, dzięki. O mamo! Cześć! Jak wam się podobają moje nowe oczy? Fajne, co? Zostało mi ostatnie oko. Najpierw zjem żelka, a teraz oczko. Wow, spójrzcie na moje ciało, zrobiło się niebieskie. A Jill ma różowe, a ja czarne. W tej rundzie Jill dostała różową pizzę, Martin czarny makaron, a Nancy słodkie, niebieskie naleśniki. Jedzcie szybko. Te naleśniki pachną niesamowicie. W dodatku mają borówki, uwielbiam je. Co za uczta. Co? Chcecie borówek? No to łapcie, Jill, masz. Martin? Nie złapałeś. Teraz ja.
Mm.
Jakie dobre. Bierzemy jeszcze jednego naleśnika. Patrzcie, co potrafię. Fajnie, co? Tam, złapałam. Został ostatni. O, a tego ja złapałem. Ja też zrobię śmieszną minkę. Nie rzuca się naleśnikami. Przepraszam. A ty z czego się śmiejesz? Dobra, mogę zacząć jeść mój czarny makaron. Spróbujmy. Dobry. Jestem tak głodny, że jestem gotów zjeść wszystko naraz. O tak. Co za uczta. Najpyszniejszy makaron, jaki kiedykolwiek jadłem. Co za prędkość. Jak on to w sobie zmieścił? To była łatwizna. Dobra, skończyłem. Jill, możesz kontynuować. Mm, tylko muszę wymyślić coś ciekawego. Mam pomysł. Pokroję pizzę w spiralkę przypominającą węża. Nikt wcześniej nie jadł pizzy w ten sposób. To będzie mój własny eksperyment. No i można próbować. Mmm, ale dobre. Okazuje się, że pizza z piankami marshmallow jest nawet lepsza niż z pepperoni. Dzięki takiemu pokrojeniu pizzy zjadłam ją o wiele szybciej.
Mmm, yum.
O rany! Moje ręce zrobiły się różowe. Ale pięknie! Nasze też są kolorowe. Czeka na was nowe, pyszne jedzenie. Jill ma paluszki Poki, Martin butelkę coli, a Nancy dostała żelkowe ludziki. Wszystko wygląda naprawdę fajnie. Nancy, zaczynaj. Nigdy nie jadłam czegoś takiego.
Ale pyszne i takie kwaśne. Zjem ich więcej i ciekawe, co się stanie. Zaraz zobaczymy. I ostatni mały człowieczek. Ojej, ta kwaskowatość jest taka orzeźwiająca. Jill, teraz ty. Świetnie. Słodkie paluszki Poki, w dodatku truskawkowe, moje ulubione. Nie mogę przestać ich jeść. W sumie to mogę dodać troszkę syropu truskawkowego. Truskawek nigdy za wiele. O tak! Palce lizać. Skończyłam. Martin, tylko ty zostałeś. No dalej. Hurra, zaraz wypiję tę wielką butelkę coli. Nawet nie zauważycie. Ojej, to słodki żel! Ale odlot. Muszę to szybko zjeść. Jill, zróbmy mu psikusa. Naciśnijmy butelkę naprawdę mocno. Ej, dziewczyny, wystarczy! Mam już dosyć! Ej, przestańcie! O kurczę, ale się najadłem. Martin, jesteś cały czarny. A ty cała różowa. Nancy, a ty niebieska. Gdzie ona się podziała? Jill, gdzie wszyscy przepadli? Cześć, Nancy. A oto i Jill. Nie zapomnieliśmy też o Martinie. No i jak wrócicie do siebie? Mam pomysł. Mam w apteczce odpowiednie lekarstwo przeciw kolorom. Wypijemy je i wszystko zniknie. Ojej, co się dzieje? Wow, wróciliśmy do normalności! Gratulacje, przeszliście challenge! Hurra!